To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
O akcjach, w czasie których młodzi ludzie chwalą się tym, że mają buty za trzy tysiące siedemset złotych, plecak za osiemset, puchówkę za pięć i pół tysiąca, bluzę za tysiąc siedemset, koszulkę z długim rękawem za tysiąc trzysta i czasem ich wygląd może kosztować nawet trzydzieści tysięcy złotych. How much is your outfit? Oto pytanie, które dziś stawiamy.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Michał Nogaś, dzień dobry, to jest ósma dziesięć. Dzisiaj naszym gościem, korzystamy ze Skype'a, ale sytuacja jest szczególna, ponieważ naszym gościem jest w mieszkaniu Wisławy Szymborskiej, gdzie pisze swoją kolejną książkę, oczywiście o modzie, dziennikarka, pisarka, antropolożka kultury Karolina Sulej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początku lutego dowiedzieliśmy się, wielu z nas, którzy nie mają na ten temat wiedzy, nie są świadomi tego, czym żyje świat mody, a właściwie co najbardziej, jeżeli chodzi o modę, może teraz interesować osoby młodsze. Dowiedzieliśmy się o tym, że w Warszawie przed jedną z galerii handlowych odbył się, no chyba to można nazwać, swoisty spektakl. Kolejna odsłona, tym razem Warszawa, akcji zatytułowanej How Much is Your Outfit? Na filmie, który można zobaczyć na kanale YouTube, widać młode osoby, głównie, co ciekawe, mężczyzn, którzy podchodzą do kamery i pokazują swoje nietanie ubrania. Posłuchajmy, jak to brzmiało.
Siemano wszystkim, z tej strony Czuux, witajcie w nowym odcinku. Robimy dzisiaj How Much is Your Outfit w Warszawie, bo dużo osób chciało, żebym nagrał ten odcinek w Warszawie, więc robimy to.
Także tak, od góry może. E, Ski Mask Willow pięćset, Bag Diora e, jedenaście tysięcy, kurtka Moncler Palm Angels dziewięć tysięcy.
Ale mówisz prawdziwe ceny, mam nadzieję.
Tak.
Lecimy z następną osobą. Siemano.
Siemano, siemano, to może zacznijmy od butów.
Karolina, o co chodzi w tej akcji How Much is Your Outfit?
To znaczy nie był to po pierwsze jakiś kanał YouTube, tylko kanał bardzo konkretnej osoby, która działa pod pseudonimem Czuux. I jest to nie tylko YouTuber, ale też raper, co ma tutaj bardzo duże znaczenie dla tej akcji How Much is Your Outfit, ponieważ um, akcja ta ma swoje źródła w kulturze hip-hopowej, która to kultura hip-hopowa dzisiaj właściwie jest już częścią popkultury i to jej dominującą częścią, szczególnie dla tego pokolenia, które w te akcje w Warszawie i w inne akcje, które na całym świecie się odbywają podobne, jest bardzo mocno zaangażowana. Idole hip-hopowi to są dla nich idole popowi, to są osoby, które są dla nich wzorem wizerunkowym również, a wizerunek jest w hip-hopie bardzo ważny. I kiedy hip-hop powstawał, to te wszystkie takie oznaki luksusu, w tym drogie ciuchy i markowe ciuchy, były obiektem pożądania dla hip-hopowców. I albo realizowali to pożądanie poprzez podrabianie tych ubrań i ostentacyjne noszenie podróbek, albo rzeczywiście wybierali sobie niektóre marki i je absolutnie fetyszyzowali. Śpiewali o nich kawałki i nosili je, często wydając na nie całe swoje pieniądze i nie mając gdzie mieszkać. I w tej kulturze um, mówienie o ubraniach, o markach, o tym, ile one kosztowały, nie jest taką czczą gadaniną, ale jest rozmową o mocy, o pozycji społecznej, o odzyskiwaniu twarzy, budowaniu persony. I nie ma w tym nic zdrożnego, że dany hip-hopowy wokalista czy performer chwali się swoimi ciuchami. W ogóle kultura przechwałki w hip-hopie jest jedną z jej takich super immanentnych części. Przechwałki można wykonywać rapując na ulicy, starając się prześcignąć innego rapera. Przechwałki wymieniają się w różnych hitowych, hip-hopowych kawałkach. No i ubrania są częścią tego wszystkiego, więc ja uważam, że to, co się działo na ulicach Warszawy, jest rodzajem takiej hip-hopowej przechwałki, tylko że odzieżowej, robionej przez dzieciaków zapatrzonych w swoich idoli, którzy podobnie się zachowują, pokazując swoje ubrania. Nie mają wstydu, <laughs> że tak powiem, jeśli chodzi o eksponowanie ich walorów luksusowych. Natomiast co jest tutaj też ważne, to że nie dotyczy to ta ich jakby praktyka całej mody w ogóle. Bo taka moda, moda haute couture, jakbyśmy powiedzieli, jako dorośli ludzie, mało tych dzieciaków obchodzi. Ich obchodzi właśnie to, na czym bazował hip-hop, czyli tak zwany streetwear. I dzisiaj to jest najbardziej żywa moda. I ta moda dzieciaków kręci. A to jest o tyle ważne, że ta moda streetowa ma ulicę w swojej nazwie. A kiedyś na ulicach i też na ciałach nastolatków dorastających były głównie ubrania, które nazywaliśmy ubraniami subkulturowymi. I takie plemiona, które jeszcze ja pamiętam, jak punki, goci, grunge'owcy, rastafarianie czy inne takie. To był krajobraz tekstylny, który dominował w liceum czy, czy w podstawówce i ja się chciałam zapisać.
Albo słynne sklepy indyjskie z długimi spódnicami.
A tak, albo dokładnie. Ale był też, były też wtedy dzieciaki, które um, zaczynały wyglądać jak hip-hopowcy, powiedzmy, czyli wcze- wcześni fani polskich składów i fascynaci zagranicznego M T V, którzy, pamiętam, potrafili wydać spore jak na tamte czasy pieniądze na, e, dzisiaj się mówi sneakersy. Um, I dla nich były te niektóre części garderoby bardzo ważne i również fetyszyzowane. O tym zresztą napisał bardzo ciekawie znawca jakby tego stylu życia, do którego to znawstwa ja nie pretenduję, Filip Kalinowski na portalu Poptown, w którym pisze właśnie jako dzieciak, który wyrasta na hip-hopie, że on potrafił wydać sześćset złotych na swoje buty, a jego rodzice nie zarabiali wtedy wstrząsających pieniędzy. I wydaje mi się, że dzisiejsze dzieciaki, które wydają powiedzmy trzy razy więcej na swój wymarzony outfit w porównaniu do tego, jak wzrosły zarobki jej rodziców, też nie wydają takich wstrząsających pieniędzy. Mówię o subkulturach dlatego, że żeby zrozumieć to dzisiejsze zjawisko, o którym rozmawiamy, ważne jest to, żeby zauważyć, że dzisiaj ich nie ma. A potrzeba posiadania własnego plemienia, należenia do jakiejś grupy w nastolatkach istnieje, jest wpisana w dorastanie. I to, że nastolatki tak uwielbiają streetwear i chcą też mieć jakiś rodzaj uniformu, wykonywany teraz nie koszulką za pięć złotych z Guns N' Roses, tylko czymś droższym, innym, bardziej modowym, jest w pewnym sensie nieuchronnym zjawiskiem. Że to nadal istnieje, to dobrze, bo to znaczy, że nastolatki nadal chcą mieć pancerz ochronny i grupę, która wygląda podobnie, a jednocześnie też się wyróżniać. To wszystko im moda zapewnia. My tego nie rozumiemy, ponieważ nie są to nasze narzędzia załatwiania tych spraw, bo my rozumieliśmy, że przez doświadczenie i, i jakieś rekwizyty, które nic nie kosztują, możemy się zapisać do jakiegoś klubu i podbudować swoje poczucie własnej wartości. Ale dzisiejsze dzieciaki mają już inne te rekwizyty i rekwizyty ze społeczeństwa kapitalistycznego, rekwizyty ze społeczeństwa skoncentrowanego na obrazie, na obrazie przekazywanym przez media społecznościowe, które są bardzo ważnym, wymiernym miernikiem tego, jak dziecko jest odbierane i jak siebie też samo widzi. I te wszystkie marki i ubrania, które się pojawiają na How Much is Your Outfit, pojawiają się też na Instagramach i różnych innych mediach społecznościowych dzieciaków, które mają konta i tam sobie robią zdjęcia tych ubrań i szerują je, bo to wszystko, co nie jest szerowalne, nie liczy się dla dzisiejszych nastolatków. Czyli robią to, co nastolatki zawsze chciały robić. Chcą przynależeć do grupy, a jednocześnie się wyróżniać. A to jest w ogóle naczelne zadanie mody. I nastolatki potrzebują mody jak żadna inna grupa społeczna, tylko akurat teraz potrzebują mody w tej odsłonie, co nam się wydaje szokujące. Ale pamiętajmy też, że nastolatki zawsze robią wszystko bardziej i wygląd jest dla nich jednym z najważniejszych wyznaczników ich społecznej wartości. Potem już jak dorastamy, to bardziej to temperujemy, mamy do tego stosunek bardziej ironiczny. Natomiast one bardzo mocno i bardzo pogrubiając wykonują wszystko to, co robią dorośli i jeszcze na dodatek chcą się do tego na swój własny sposób buntować. Więc to tyle, jeśli chodzi o jakieś, powiedziałabym, powtarzające się z pokolenia na pokolenie zachowanie nastolatków.
Śledziłem, wiesz, komentarze, które się pojawiły pod tekstami, na przykład na łamach Gazety Stołecznej, warszawskiego dodatku Gazety Wyborczej, bo dla wielu osób to, co się wydarzyło przed tą galerią, było niezrozumiałe. Myślę, że nasza rozmowa wiele wyjaśni. I tam jednym z takich zarzutów głównych było właśnie to, że są to produkty niezwykle drogie. I to zapewne oznacza, zdaniem tych, którzy krytykowali to całe wydarzenie, że rodzice nie mają świadomości, na co ich dzieci wydają pieniądze i że na przykład bluza albo koszulka, albo buty potrafią kosztować dwa trzy tysiące złotych. I dlaczego dorośli w takiej sytuacji nie reagują?
Rozumiem, że dla osób, które słyszą, ile te ubrania kosztują i widzą, w jakim wieku są te dzieciaki, jedyny logiczny możliwy wniosek to jest, dlaczego ci rodzice tak strasznie rozpieszczają albo tak bardzo nie interesują się tymi dzieciakami, że mogą wydawać one tak bezsensowne pieniądze na ubrania.
Siema, Andrzej. Tutaj ogólnie plecak Givenchy cztery K, Givenchy Paris, Moncler Waste cztery i pół, hoodie Off-White'a tysiąc siedemset, long sleeve Offa tysiąc trzysta, Team Monclera tysiąc, Off-White sześćset siedemdziesiąt, pouch Louis V sześćset dwadzieścia pięć, retail tutaj, AirPody sześćset.
Nie mogę się wypowiadać oczywiście, bo nie znam historii tych dzieci w tym wideo, jak to było w przypadku każdego jednego z nich. Natomiast wiem, że w tym globalnym zjawisku jego dużą częścią jest to, że dzieciaki, które pokazują te droższe ubrania, nie mają ich na zawsze albo wcale nie dostały ich od starych, w cudzysłowie mówiąc. Bardzo często one już jako nastolatki starają się rozpracować rynek mody, tak żeby zdobyć to, na czym im zależy. To znaczy na przykład inwestują, dajmy na to pasek Gucci'ego, kupują go, potem go sprzedają z zyskiem, żeby móc kupić kurtkę Supreme czy t-shirt.
Ile kosztuje taki pasek?
Wiesz co, no zależy, gdzie go kupisz, bo na przykład możesz go upolować tanio, na przecenie, często online, bo to są bardzo elokwentne osoby, nastolatki, jeśli chodzi o internet, prawie wszystko kupują przez internet, więc możesz kupić naprawdę tanio, nie wiem, za sześćset złotych taki pasek na przykład nawet i potem ponosić go chwilę i sprzedać go na jakimś innym um, bazarze internetowym za więcej, bo się wycwanisz na przykład i kogoś innego wkręcisz, żeby ci więcej zapłacił, więc możesz zainwestować w coś droższego i to się tak napędza. Więc de facto te dzieciaki e, często też nie mają tych ubrań na dłużej. Mogą je założyć raz czy dwa, a potem muszą wpuścić je w obieg dalej. Czyli no w pewnym sensie nie ma na to po polsku słowa, po angielsku jest bardzo ładne, czyli zajmują się hustlowaniem, kombinowaniem, jak zrobić największe wrażenie na swoich rówieśnikach i na tych przez Instagrama rówieśnikach również, a jednocześnie no, <laughs> nie zbankrutować, tak? Jakby i, i nadal móc mieć te ubrania. W związku z tym jakby to, co oni robią, to jest pewnego rodzaju teatr. Powiedziałeś na samym początku o tym, że to, co się wydarzyło pod Złotymi Tarasami, to jest spektakl. I tak, jakby to wszystko, co robią te dzieciaki, mnie w ogóle w pierwszym odruchu skojarzyło się z takimi dorosłymi mężczyznami, którzy przebierają się w garnitury różnych marek europejskich w Afryce i nazywają się Stowarzyszenie Osób Eleganckich i Rozsiewających Dobrą Aurę, La S A P.
Był o tym znakomity dokument filmowy.
Dokładnie. I tam oni spacerują po zakurzonych ulicach afrykańskich miast w garniturach, na które wydają wszystkie swoje oszczędności, pokazując, bo to jest bardzo ważna część tego rytuału, marki z każdej części garderoby. Popisując się tym, że mają te marki i jak one wiele znaczą i ile one kosztowały. W związku z tym to jest pewnego rodzaju dandyzm. Dlatego też nieprzypadkowo między innymi mężczyźni to robią, chłopcy głównie, rzadziej dziewczyny, który mówi o tym, że ja chcę być właśnie potętny, ja chcę być najważniejszy w grupie. To jest walka, bitwa, która też jest wpisana w kulturę hip-hopową, ale też wpisana w um, walkę o swoją podmiotowość każdej grupy, która jest słabsza, tak jak nastolatki, tak jak dzieciaki i potrzebuje jakichś mechanizmów radzenia sobie. I bardzo często te osoby, które popisują się drogimi ubraniami, nie są wcale z grupy tych, których stać na te ubrania. Bardzo często muszą właśnie dużo się nakombinować, żeby to ubranie się na ich grzbiecie pojawiło, więc nie oceniałabym wszystkich równo jako bogate, rozpieszczone, bananowe dzieciaki, tylko jako um, radzące sobie ze swoim dorastaniem w kapitalizmie osaczającym nas obrazami, rzeczami i marketingiem jak, na jakiś własny sposób, żeby wygrać swoją własną tożsamość.
To hasło bananowe dzieci też się pojawiało w komentarzach. Trochę oczywiście tak pogardliwie niestety. Natomiast jeszcze jedna rzecz przykuwa uwagę widza takiego filmiku, yy, mówię o tym warszawskim. Dlaczego nie mają zasłonięte twarze?
Wiesz co, po pierwsze wydaje mi się to jakąś polską specyfiką, bo nie wiem, czy widziałeś, a zachęcam też Państwa do oglądania filmików z całego świata. Tam to się wydarza rzadko. Wydaje mi się, że to może być rzeczywiście rodzaj wstydu związanego z naszą jakąś polską mentalnością, że jednak nie wypada mówić o pieniądzach, bo ktoś ci może ukraść albo, nie wiem, stanie ci się coś nieprzyjemnego. A po drugie, wydaje mi się, że też może być to związane z tym, że taka jest moda. Moda na zakrywanie twarzy, kominiarki też są w modzie, więc może to jest jedno i drugie powiązane. Natomiast rzeczywiście jest to dosyć uderzające. Nie wydaje mi się, żeby to miało związek z tym, że ktoś się wstydzi tej czynności, ale może się wstydzić, bać konsekwencji jej wykonywania. Tak bym to oceniła.
Wspomniałaś o tym, że How Much is Your Outfit to jest akcja ogólnoświatowa. To posłuchajmy teraz w naszym podcaście fragmentów y, takich wydarzeń, które miały miejsce w różnych częściach globu, od Aten po Dubaj.
What's good, everyone? Right now we are in Toronto, Canada, in the six, okay, pulling up to do a How Much is Your Outfit. What's good, everyone? How's everyone doing? So right now we're outside Saint Laurent in Paris.
Yo, we're doing How Much is Your Outfit right now in Greece. Come check it.
Karolina, a od kiedy w ogóle ta akcja trwa? Czy wiadomo, co było początkiem How Much is Your Outfit?
Mnie się ten początek wydaje sięgać zamierzchłych czasów lat siedemdziesiątych i początków kultury hip-hopu. Natomiast to, co jakby dzisiaj nazywamy tym ogólnoświatowym zjawiskiem, wydaje mi się, że nie ma jednego początku, tak jak internet nie ma początku. Wydaje mi się, że jest to raczej kwestia, tak jak powiedziałam, pokoleniowej praktyki tego pokolenia, tak zwanego pokolenia Z, które ma swoich influencerów, których językiem komunikacji jest obraz, a jego najbardziej wyrazistym elementem jest język mody, który nastolatki znają lepiej niż nam się wydaje. I oni są dzisiaj głównymi odbiorcami mody i głównymi twórcami trendów i niestety też czasem ofiarą marketingu marek modowych, które bardzo dobrze wiedzą, jak wzbudzić w tych nastolatkach chęć fetyszyzowania ich marek, a najbardziej wzbudzają twarze tych marek, czyli właśnie ci ich idole z różnorakich pól popkultury. Więc wydaje mi się, że to się wszystko ze sobą łączy.
Rozmawiamy o takiej akcji, która ma na celu pokazywanie tego, że można ubrać się modnie i to w dość drogie koszule, bluzy, buty, to wszystko robi wrażenie. Ja szczerze przyznam, nie wiedziałem, że tyle mogą kosztować podkoszulki albo paski, albo spodnie, to już jest inna sprawa, ale to jest tylko jeden z trendów, które dzisiaj obserwujemy, dlatego że po drugiej stronie osi jest na przykład wielka moda na wyszukiwanie ciekawych markowych ubrań w second handach. Co więcej, młodzież jest tą grupą społeczną, która nie tylko w Polsce, ale na całym świecie walczy o poprawę klimatu, o zatrzymanie katastrofy klimatycznej, więc stara się też propagować ideę zero waste. Czy to się ze sobą łączy, czy to są zupełnie rozłączne światy?
Wydaje mi się, że zarówno eksces w stronę um, kupowania i e, zachwytu nad e, markami luksusowymi, jak i zachwyt nad tym, że można w ogóle nie kupować albo kupować tanio w lumpeksach, to są jakby dwie strony tej samej monety. To są jakby dwa radykalne bieguny myślenia o wizerunku, jak się jest nastolatkiem. I one w internecie to nawet widać, na Instagramie pokojowo ze sobą współistnieją, bo na pewno najtrudniej dzisiaj jest o ten tak zwany środek dla nastolatków i tym się też martwią marki modowe. Na Business of Fashion, takim, nie wiem, można to nazwać New York Timesie e, o modzie, e, znajduje się artykuł, w którym e, E, Dziennikarka analizuje fakt, że nie istnieje już coś takiego jak moda dla nastolatek, że marki, które kiedyś oferowały nastolatkom ubrania, dzisiaj bankrutują, bo nie wiedzą, jak dotrzeć do dzisiejszej młodzieży, która zwyczajnie nie chce kupować w sieciówkach. I nie chcą kupować w sieciówkach zarówno ci, którzy chwalą się swoim drogim outfitem, jak i ci, którzy chcą kupować w lumpeksach. Nie podoba im się to, jak dorośli wymyślili modę i zastanawiają się, co z tym mogą e, zrobić. I co więcej, czasem nawet w takich filmikach How Much is Your Outfit pojawia się osoba, która ma na sobie coś, co kosztuje, nie wiem, tysiąc złotych powiedzmy, czy nawet więcej, a jednocześnie um, za pięć złotych szalik albo pierścionek od ciotki, która um, przed swoją ciężką chorobą dała na pamiątkę, albo jakiś inny rodzaj przedmiotu, który jest bezcenny. Więc nie widziałabym w tych filmikach o drogich ubraniach tylko drogich ubrań, bo tam też jest opowieść o tożsamości, którą boleśnie ci nastolatkowie usiłują skonstruować, a też ci, którzy kupują ubrania w second handach i walczą o lepszy świat. Może tutaj cię pocieszę i wszystkich pocieszę. Zdaniem różnych trendwatcherów, czyli obserwatorów rynku modowego, stanowią większość. Nie chcą rzeczy, chcą doświadczenia, chcą spotkania. I jestem bardzo ciekawa, co z tego bałaganu, który mają w głowie dzisiejsze nastolatki, związanego z tym, że przyszło im żyć w czasach kryzysu, przesytu. Jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie, a taki jeden z najsłynniejszych teoretyków mody, taki można powiedzieć ojciec założyciel myślenia o tym, czym jest moda w społeczeństwie konsumpcyjnym, Thorstein Veblen, powiedział kiedyś, że im szybciej się zmienia moda i im gwałtowniej, tym bardziej groteskowy i bardziej nie do zniesienia będzie każdy kolejny styl. <laughs> Więc uważam, że jest to bardzo dobra puenta tego, co się odbywa w tym momencie w modzie i wydaje mi się, że jak będziemy za dziesięć lat rozmawiać, to być może ten okres graniczny i to pokolenie, o którym dzisiaj rozmawiamy, nie rozumiejąc go zupełnie, będzie już dla nas początkiem czegoś zupełnie nowego, o czym jeszcze nie mamy pojęcia.
Jak w ogóle tłumaczysz to określenie How much is your outfit?
<laughs> Jakby żeby to tak ładnie przetłumaczyć, no to ile kosztuje twoje ubranie, tak ile, ile kosztuje twój strój, ale to brzmi bardzo tak jakoś koturnowo. Więc ile kosztujesz chyba po prostu. <laughs> Trochę.
Albo ile za wygląd, tak?
No, po, po ile ten wygląd, no może tak. Trochę tak można to bardziej, nie wiem, na luzie powiedzieć, aczkolwiek wydaje mi się, że to już by było udawanie, że właśnie poruszamy się w języku, w którym się nie poruszamy i bardzo mnie rozbawiły wszelakie komentarze osób, które właśnie czuły się ekspertami od tej grupy społecznej, wypowiadające się w mediach, bo wydaje mi się, że, że my po prostu, co też było widać w tym oburzeniu, nie wysłuchaliśmy nastolatków, a wsłuchaliśmy się w swoje własne e, zniesmaczenie. A powinniśmy, tak, i uprzedzenia, a powinniśmy ich, ich słuchać teraz e, dużo, dużo dokładniej, jeśli chcemy coś zrozumieć ze świata, który nam przygotowują.
I też uprzedzenia, myślę.
Chciałem na koniec zapytać cię jeszcze o jedną rzecz, bo tego typu zjawiska jak How Much is Your Outfit to jest oczywiście także dobra pożywka dla firm produkujących ubrania i może się okazać, że takie osoby, które pojawiają się w tych filmach, biorą udział w tych spektaklach, jak o tym mówiliśmy, nagle mogą być trendsetterami i na przykład producenci marek bardzo takich rozpoznawalnych, znanych, gdzie pasek kosztuje sześćset złotych, a bluza dwa i pół tysiąca, mogą używać w sposób świadomy albo nie tych osób, które potem pojawiają się na YouTubie, jako takich modeli, którym nie trzeba płacić, wystarczy dać im na chwilę ubranie.
No, oczywiście, ale to, o czym mówisz, to jest plaga albo też no niestety chyba codzienność bycia na Instagramie i dla wielu dzieciaków niestety też upragniona codzienność, um, bo wielu z nich chce dostać coś od swojej ulubionej marki, chce być influencerem za wszelką cenę. I to jest jakby ten obszar zachowań, w którym wydaje mi się, że ta mądrość dorosłych jest potrzebna. Jest takie ładne określenie, powiem po angielsku, dlatego że zaraz się wytłumaczę. Instant gratification. I ja bardzo dużo słyszałam o instant gratification, jak pisałam reportaż o Coney Island, gdzie z biedną dzielnicą osiedli zamieszkałą przez dzieciaki, które naprawdę często nie mają za co zjeść nawet, sąsiaduje um, świat wesołych miasteczek i um, drogich gadżetów i przyjeżdżają tam ludzie, którzy mają dużo pieniędzy z całego świata i te dzieciaki chcą tej gratyfikacji natychmiastowej, więc często, żeby być jak ich hip-hopowi idole albo jak ci ludzie z całego świata, coś ukradną, handlują narkotykami, żeby tylko się ubrać lepiej, żeby pokazać, że ja już jestem dorosły, jak już jestem bogaty, ja już coś znaczę. I wydaje mi się, że z tą kulturą tej takiej właśnie natychmiastowej nagrody musimy walczyć, bo ona jest jej bardzo wiele w internecie i rzeczywiście kapitalizm na niej bardzo zyskuje i, i marki modowe na niej bardzo również zyskują. A jednocześnie jest też tak, że jak dzieciak jakiś jest bardzo dobry w tym, co robi i jest rzeczywiście tym influencerem, to jego droga do kariery jest szybsza i bardziej otwarta, także na tych, dla których kiedyś była zamknięta, bo miała wiele progów i trzeba było wiele autorytetów zapytać o zgodę. Więc to jest z kolei coś pozytywnego. Więc ciężko tutaj ocenić jednoznacznie.
Karolina Sulej była dzisiaj gościem podcastu ósma dziesięć. Dodajmy tylko, że od następnego miesiąca zaczynasz tworzyć własny podcast. Jak on się będzie nazywać?
Będzie się nazywać Garderobiana i będzie dotyczył e, antropologii mody, życia z rzeczami odzieżowymi na co dzień.
I tam na pewno także temat How Much is Your Outfit się pojawi. Bardzo ci dziękuję za spotkanie. Wracaj do pisania książki i pozdrowienia dla wszystkich, którzy pojawiają się w mieszkaniu Wisławy Szymborskiej w Krakowie.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.